Chilluję sobie na plaży, a tu nagle szok! Morskie fale wyrzuciły na brzeg niezidentyfikowany obiekt. Coś ładnego, różowego. Podchodzę bliżej sprawdzić. Nie, no nie wierzę. To prawdziwa syrenka. A tam jest jeszcze druga. Nie wiedziałam, że syrenki pływają w Bałtyku. To mój szczęśliwy dzień. Niesamowite, że prawdziwe syreny przypłynęły do Gdyni. Akurat tu, gdzie mieszkam, no co za przypadek. A to, że ta syrenka jest różowowłosa, to już mi nie wygląda na przypadek. To mi wygląda tak. Gdyby Martyna Zabawa była syreną, wyglądałaby bardzo podobnie. Może miałaby brązowe oczy, ale cała reszta się zgadza. Zwłaszcza ta idealna figura. No i delfin. Fun fact, delfiny to są moje ulubione pływające zwierzęta. A kto z was nie wie, to wam zdradzę, że to nie jest ryba, tylko to jest ssak. Jak człowiek. I delfiny są bardzo, bardzo inteligentne. Kto widział kiedykolwiek w życiu na żywo delfina, piszcie w komentarzu, żebym mogła wam zazdrościć, bo ja niestety nie miałam takiej okazji, a bardzo, bardzo bym chciała. Okej, ale wróćmy do syrenek. Zobaczcie, ona pod wpływem temperatury zmienia kolor. Także nie ma nudy, są dwie stylówy, różowa i fioletowa. Istna metamorfoza, a różni je tylko temperatura. Okej, uwalniam syrenkę, żeby mogła sobie pomachać płetwą. No i syrenka jest gotowa do machania płetwą. Zobaczmy. Test machania płetwą zdany na dziesiątkę. I obczajcie to, jej włosy już są w dwóch różnych kolorach. Zaraz wyjdę z nią na słońce i zobaczymy, czy coś tu się zmieni. <gasps> Jej ogon też się zmienia. No ale okej, zanim zrobimy testa, obczajmy sobie, jaka ona jest śliczniutka. Bardzo podobają mi się jej długie, proste, gładkie, kolorowe syrenie włosy. Naprawdę są przemilutkie i takie bardzo eleganckie. No i co, wygląda naprawdę bardzo super. Nie wiem, czy to nie jest pierwszy raz, jak mam taką piękną syrenkę Barbie. Chyba jedyne syrenki Barbie, jakie w życiu miałam, to Barbie Color Reveal. Ale ta, no ta jest przekozacka. Towarzystwo delfina jest na pewno bardzo super, ale myślę, że naszej syrence przydałaby się koleżanka. No i tak się składa, że wyłowiłam dwie syrenki, więc... Wow! Nie no, ja muszę zobaczyć tę metamorfozę. Koniecznie. <laughs> Delfinki są bardzo happy together. Mega towarzyskie z nich zwierzaki. No i co? Nasza kolejna syrenka jest również przepiękna. Ma bardzo uroczą i sympatyczną twarz, śliczne piegi i również piękne, długie, eleganckie włosy. Dobra, zabieram syrenę i idziemy się powygrzewać w słońcu. Ułożyłam im leżaczki, żeby było im wygodnie. Proszę bardzo, koleżanko. I proszę bardzo, jej ziomalko. Dajmy im chwilę się wygrzać i zobaczymy zaraz, czy coś się zmieniło.
A few moments later.
Okej, syrenki zróżowiały. Obie są teraz jak siostry. Mega.
Piękniutkie. Halo? Widzę, że odkryłaś już Barbie syrenki. A wiesz, że w tej serii są jeszcze jednorożce? Co? Gdzie mam ich szukać? Lubią chować się między drzewami.
A few moments later.
Nie no, ten telefon to chyba był jakiś prank. Nie no, nie wierzę, to jest po prostu mój szczęśliwy dzień. Spotkałam syrenki, spotkałam wróżki. Do tego ta ma jednorożca, a ta pieska w spódniczce i nie wiem, co jest bardziej crazy, nie? Głosujcie w komentarzach. Piesek w spódniczce czy jednorożec ze skrzydłami. Ta to jest chyba z jakiegoś serialu. Ja, a gdzie jest jej koń? Chcę takiego. No wygląda jak jakaś księżniczka. Jeśli ktoś oglądał tę bajkę, to piszcie mi proszę w komentarzu, jaka jest fabuła. Ona wygląda, jakby miała zaraz odlecieć, serio, jest taka, jest mega uskrzydlona, mega brokatowa. Ma spódniczkę jak jakaś wróżka. Obczajcie te buty. Piękne. Włosy prawie do ziemi, no prezentuje się przepięknie. Nie, i nie mogę z tego psa. No i oczywiście jak na wróżkę przystało, ma skrzydlatego przyjaciela, to jest chyba motyl. A ta się chyba nie mogę zdecydować, jest jednorożco, koto, wróżką. I księżniczką. I koniarą. Okej, zrobiło nam się tutaj prawdziwe zoo, ale to jest zdecydowanie najciekawszy okaz. W ogóle niesamowity ma kolor włosów, ale obczajcie to. Ona naprawdę bardzo chce być kucykiem. Barbie jednorożec. No przepięknie jest ubrana, bardzo mi się podoba. Wygląda jak postać z baśni i jest naprawdę piękna. Ma prześliczną urodę. Jedna z ładniejszych Barbie, jakie widziałam, serio. To ja i moja bestii na Halloween. Totalnie mogłabym się tak ubrać. Poświęćmy jeszcze sekundę na jednorożca. Te różowe włosy, wiecie co to znaczy. Jakbym była jednorożcem, wyglądałabym tak. Na pewno galopuję do mojej kolekcji lalek z różowymi włosami. Itka, a wiesz, że ja jestem wróżką?
<laughs> No wiem.
I mam taką magiczną sztuczkę. Zobacz, nic tu nie mam w ręce. W tej też nic nie mam. Czary mary.
<laughs>
Wow! <laughs> Co to jest?
Lalka, wiem, że to lalka.
Lalka wróżka. Mamy lalkę wróżkę fioletową, ładna.
Ja już mogę ją myjeć.
Możesz ją mieć. Itka, zobacz to. Mamy jeszcze wróżkę jednorożca.
Wygląda jak ty, bo ma taką samą suknię. Tylko luzową.
Wręczam ci tę różdżkę i mianuję cię wróżką.
<laughs>
<laughs> A pokaż wróżki, jakie mamy.
Okej, teraz nie mogę tego trzymać.
Wait. No medal nie zbił się, bo zobacz.
Medal jest cały. Ida dostała, słuchajcie, medal, bo wygrała zawody taneczne. Chodź, pokażmy je obok siebie.
Ja se tam je.
Dobra, proszę bardzo. Oj, spadło jej skrzydełko.
Ale można je naprawić.
Można naprawić, można też drugie zdjąć. To naprawisz czy zdejmujesz drugie? To tej spadło, musisz tutaj na rączkę je wsadzić.
Ja nie umiem.
Dasz radę. Dobra, zdejmę jej też to.
Ja też.
Ty nagrywasz teraz? Już się to nagrywa. Ida kamerzystka.
A gdzie się klikało jeszcze?
Nie, nie klikaj, bo teraz nagrywamy film i nie trzeba tu nic klikać. Uczę Idy obsługi aparatu i ostatnio robiliśmy sesję zdjęciową. Dobra, słuchaj. Wiesz o tym, że w twojej wannie pływają syrenki?
Na prawdziwo?
Na prawdziwo. Tak.
<laughs> Ja je widzę.
No widzę, bo chciałam, żeby się zobaczyła.
Ale one nie pływają.
Jak nie pływają? Mają ogony.
Ale nie pływają na prawdziwo.
Zaraz mogą pływać.
Będą zaraz pływać.
Musimy im nalać trochę wody.
Musi być dużo wody.
Trochę musi być, żeby mogły pomachać ogonami. I włosy też będą zmieniały kolory. Pod wpływem ciepła. Zobacz. Teraz są takie. I widzisz? Zmieniają się na fioletowe. Proszę bardzo, zobacz. Ma teraz włosy takie. I weź zanurz w wodzie. Zmieniła na ciemny fiolet. A teraz wsadzę ją pod ciepłą wodę. Zobacz.
Wow, jakie ładne.
A zrób teraz ty drugą. Tam, tam, tam.
Wow, zawinęłam jej buzię.
Wow. <laughs> Zobacz, i teraz też ma różowe włosy. A jak damy ją znowu do zimnej wody,
To znowu fioletowa.
to już jest ciepła, już się zrobiła ciepła. Już mamy ciepłą, więc mogą sobie chillować w wodzie teraz.
A mogę powiedzieć, że chodźcie zobaczyć?
Tak.
Chodźcie zobaczyć, co jest w wannie.
No, ja to jestem przygotowany na filmowanie. Barbera mi odwołali.
Syrenki.
Okej, odwołali ci Barberę, ale masz Barbie w wannie.
Ha, ha! A tu jest mop. Czemu to jest nieposprzątane do ujęć?
Ja chcę to...
Syrenki się suszą w zlewie.
Ej, fioletowe, różowe.
Weźmy ręcznik i chodźmy z nimi do pokoju.
Ja wyschnę je. Zaraz zrobię zdjęcie, okej?
Dobra.
Myju, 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 myju. O, już są suche. I teraz drugie głosy, tak jak z moimi głosy. Uczesać trzeba, bo jak mama mi wyciera potem i potem mi Tak uczesuję. Może o tak zrobię.
O, jakie fioletowe się zrobiły.
No i
Myślisz, że moje też się zrobią zaraz takie fioletowe? Patrz, teraz są różowe, a twoje są fioletowe.
muszę rozłożyć ręcznik. Trzeba je wyksyć.
Ty robisz sushi chyba teraz.
Nie, wyksyć muszę je.
No dla mnie to wygląda, jakbyś robiła rolkę sushi z dwoma pysznymi rybkami <laughs> Barbie.
Musicie teraz je wysuszyć.
Teraz trzeba pokroić na kawałki, żeby był zestaw sushi. W międzyczasie rozwaliłyśmy latawiec. Zostawiajcie łapki w górę. RIP dla latawca.